Przyjechałam na dzisiejszą uroczystość, ponieważ moja ciocia, rodzona siostra mojej mamy, była w zgromadzeniu, kiedy żyli jeszcze założyciele. W roku tysiąc dziewięćset dziesiątym złożyła śluby wieczyste, więc była w tym zgromadzeniu siedemdziesiąt pięć lat. Pracowała jako pielęgniarka w piętnastu szpitalach, głównie zakaźnych, rozsianych po całej Polsce, a nawet na dawnych terenach Polski. Zawsze, jeśli przyjeżdżała na wakacje, mówiła o matce przełożonej. Ja nie znałam jej imienia, ponieważ nigdy nie mówiła jej imienia, tylko zawsze mówiła matka generalna. Także to przeżycie dzisiejszego święta jest dla mnie wielką radością.